Dobry wieczór, z tej strony Marcin z kanału Po pas w pieprz. Podsumowanie dnia dla Phnom Penh News. Zapraszam na wiadomości. Zaczynam od informacji, iż w dniu dzisiejszym moja córka Juny obchodzi urodziny. To już drugie. Wszystkiego najlepszego, Juny. Informacje z Kambodży. Ministerstwo Robót Publicznych planuje instalację urządzeń ważących, urządzeń do ważenia samochodów ciężarowych bezpośrednio pod powierzchnią dróg. Ma to związek z, jak uzasadnia ministerstwo, nadmierną eksploatacją i niszczeniem dróg poprzez przeładowane transporty. Jest to najczęstsza przyczyna niszczenia dróg w Kambodży. Zdecydowanie przeładowane samochody ciężarowe. W wiosce Kandal, Sangkat Chor Anpov 2 aresztowano mężczyznę, który prawdopodobnie pod wpływem narkotyków zaszlachtował innego mężczyznę przy pomocy maczety. Nie wiem, co brał, ale nie bierzcie tego. Premier rządu Hun Sen przeznaczył około 813 tysięcy dolarów dla 24 prowincji w związku z poniesionymi kosztami związanymi z kwarantannami na terenie tychże prowincji. Rząd Kambodży odrzucił ekspertyzy Wydziału Praw Człowieka Narodów Zjednoczonych, jakoby nowe dyrektywy ustanawiające Narodową Drogę Internetu, jak nazywa się to przedsięwzięcie tutaj w Kambodży, aby miały one stać w sprzeczności z wolnością słowa oraz za zachowaniem praw, zachowaniem prywatności i praw obywatela. Także ONZ, niepotrzebnie się martwisz, rząd odrzuca twoje ekspertyzy, no bo nie są prawdziwe. I tyle. Dzisiaj podano, iż pracownik budowlany, który w dniu wczorajszym wieczorem spadł z rusztowania w Pazak Lane, niedaleko Norodom Street, a zmarł w szpitalu bez odzyskania przytomności. Starszy minister prac publicznych oraz transportu dokonał inspekcji na budowie drogi narodowej numer 146B oraz drogi narodowej numer 148, potwierdzając tym samym, iż obie z tych dróg zostaną oddane zgodnie z planem, a zatem w sierpniu 2022. Brawo, brawo!
Tak, jeszcze zanim przejdę do wiadomości sportowych. Czy nie wydaje się Wam, że jest tutaj w Kambodży bardzo dużo ministerstw? Ja spróbuję kiedyś dotrzeć do tego tematu, zgłębić go i policzyć, ile tych ministerstw tutaj dokładnie jest. Okej, wiadomości sportowe. W dniu wczorajszym reprezentacja piłkarska w piłkę nożną Kambodży mierzyła się z Irakiem na wyjeździe. Do ostatniej minuty, doliczonego czasu gry, a doliczono 3 minuty, Kambodża przegrywała 3-1 tylko, ale w ostatnich sekundach straciła czwartą bramkę i ostatecznie przegrała 4-1. Szkoda. Ale nie wynik nawet, nie wynik. Tylko miałem ten przykry obowiązek obejrzeć ten mecz na żywo i proszę mi wierzyć, że czegoś tak bolesnego dawno nie widziałem. Bardzo dawno. No dobrze. <clears throat> Pogoda. Zapraszam serdecznie. A w niej Ministerstwo Zasobów Wodnych ostrzega mieszkańców Kambodży przed możliwymi bardzo silnymi wiatrami, ulewami oraz piorunami, które będą nawiedzały teren Kambodży w przeciągu najbliższego tygodnia. I dzisiaj faktycznie Phnom Penh prawie cały dzień bez słońca. Jak nie pada, to delikatnie mży, a jak nie mży, to wygląda, jakby zaraz miało zacząć. Dziękuję bardzo. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejsze podsumowanie dnia dla Phnom Penh News. Z tej strony Marcin z kanału Po pas w pieprz. Zapraszam Was serdecznie na jutrzejszy odcinek, który zahaczy troszeczkę relacją o dzisiejsze urodziny mojej córki oraz oczywiście na podsumowanie dnia około godziny 22. Dziękuję bardzo. Dobranoc.